Starej chacie, że nie mam tam przyjeżdżać.
Na starą chatę nie przyjeżdżaj w ogóle. Ona jest w remoncie.
Co tam jest? Coś tam zrobił.
Remont jest, remont.
Wiesz, że ja tam pojadę?
No bo Travis powiedział, że musimy zrobić pępkowe. To ja mu mówię, no dobra, zróbmy pępkowe. No ja mu mówię, no to normalnie zaprosimy dziewczyny, żeby tańcowały. No i dobra, no i zaprosił 17 niskorosłych, no ale wszystko spoko. No i mi w pewnym momencie i mówię tak, Travis, weź załatw dwa słonie, żeby se niskorosłe dziewczyny mogły na nich pojeździć. No i wszystko było fajne, tylko że przez przypadek ta jedna dziewczyna się w ogóle obaliła i głową z***ała w jądra słonia. I ten słoń się tak wkur... że cztery ściany wypierdolił z domu i ten dom się aby trzymał na dej, Panie Boże.
Janek?
No co?
Doliło cię już do reszty?
No zajebiste słonie w domu, kurwa, bajeczka.